Witam wszystkich na porannej aktualizacji rynku Forex. <clears throat> Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne. Jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynki. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. W kalendarzu ekonomicznym dzisiaj o pie-, o szesnastej wskaźnik zaufania konsumentów. <clears throat> No i to są jedyne dane, które dzisiaj nam się pojawią. Natomiast jutro mamy C P I z Polski i C P I w Niemczech, czyli euro i w parze do złotówki możliwe większe ruchy na parach walutowych. Przechodzimy sobie już do wykresów. Zaczynamy od euro-dolara. Euro-dolar, interwał jednodniowy, szeroki. Ja tylko przypomnę ten, ten interwał, że tutaj mamy korektę, która nam prowadzi ten ruch spadkowy. <clears throat> Zasięg jeden do jeden A B C wypada na poziomie jeden zero pięć trzy osiem dziewięć. No i widzimy odbicie z, z tych poziomów. I teraz tak, jesteśmy na zasięgu korekty. Pierwsza reakcja się pojawiła. Jeżeli wybijemy ten poziom, najmocniejszą strefą podażową, którą tutaj mamy, są mierzenia dwa razy sześćdziesiąt jeden, czyli ta strefa pomiędzy jeden zero dziewięć trzysta sześćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt siedem a jeden zero dziewięć sześćset. Jest to szeroka strefa dosyć. Natomiast tutaj jeszcze możemy dołożyć jedno mierzenie i mamy sto sześćdziesiąt jeden, czyli jeden zero dziewięć pięćset. To jest kolejne mierzenie, które nam przychodzi tutaj z pomocą. Na tym poziomie, w tej strefie ono wypada, także dodatkowe wzmocnienie na tej strefy. Natomiast wchodząc sobie teraz na niższy interwał, e, pokonaliśmy ten poziom, czyli pierwszy target mój to jest jeden zero dziewięć dwanaście na jednogodzinowym interwale. Ja spodziewam się jeszcze tego podbicia tutaj, kontynuacji tego, tego ruchu. Widzimy, że <clears throat> możemy tu przetestować te szczyty, które były, czyli dojście do tego jeden zero dziewięć dwanaście i stąd ewentualne zejście niżej. Natomiast no, ważne jest to, co tutaj się zadzieje na tych poziomach, bo tutaj jak spojrzymy lokalnie, zmierzymy sobie to ostatnie zejście, mamy sto sześćdziesiąt jeden jako pierwszy opór, zatrzymało nas sto dwadzieścia siedem, czyli wybicie teraz tego poziomu będzie takim sygnałem na dojście tutaj. No i lokalnie można poszukać jeszcze jakichś tam potwierdzeń przystanków, gdzie cena może się zatrzymać. To jest jeden zero osiem osiem cztery pięć. To są poziomy, na których ja będę zagrywał, e, pozycje krótkie na reakcję, na odbicie. Jest to tylko podejście tradingowe, tak? To nie dojście do poziomu reakcja, dojście do poziomu reakcja, tak? E, Będę obserwował to, co się dzieje i jak wysoko możemy dojść. <clears throat> No i widzimy, że, że tutaj ten ruch korekcyjny, gdybyśmy sobie go pomierzyli, weźmy od dołka do szczytu i tu również w tej strefie nam wypada jeden zero dziewięć, e, ruch mierzony jeden do jeden tej korekty, nadbicie, zebranie płynności. Także no, chwilowo prowzrostowo jesteśmy nad tą, na funcie do dolara jesteśmy nad tą czerwoną strefą, która teraz stała się dla nas wsparciem, ona była silnym oporem. No i teraz dokąd możemy dojść na, na, na funcie do, do dolara? Zobaczymy, siedem osiem sześć wybijamy, czyli idziemy na osiem osiem sześć. Ja może usunę te wszystkie mierzenia tutaj, żeby nam oczyścić wykres. Usunę też te wskaźniki, żeby był zupełnie czysty. I teraz e, patrząc na to z szerszej perspektywy, no musimy przyjść tutaj z mierzeniem całego tego ruchu i na, wybiliśmy sześćdziesiąt jeden, czyli idziemy do siedem osiem sześć całego, całego spadku. To jest taki mój główny cel na ten moment, ponieważ sześćdziesiąt jeden zostało wybite. No i widzimy, że cena idzie w tym kierunku. Natomiast tutaj jeszcze po drodze mogą pojawić się przystanki na osiem osiem sześć, tak? <clears throat> Ta strefa tutaj będzie dla mnie silną strefą podażową na tych dwóch poziomach jeden dwadzieścia osiem dwieście pięćdziesiąt sześć i jeden dwadzieścia dziewięć czterdzieści trzy jako targety. Tutaj dojście cieniem i zejście niżej. To jest interwał jednodniowy, przypominam. Natomiast patrząc na to, co, na sytuację lokalnie, co tutaj e, nam się dzieje, no to wiemy, że z tych wyższych interwałów, z, z jednodniówki mamy target, ja może tą linię pierwszą i tutaj też mamy takie Z Z B. Mhm. Żeby nam się wyświetlało to też na godzinówce. jeden dwadzieścia osiem pięćdziesiąt sześć i teraz tak lokalnie szukając potwierdzeń, dokąd y, możemy zmierzać, no to y, tutaj też taka tworzy nam się klin zwyżkujący. Widzimy, że cena respektuje te poziomy. Także to jest takie górne ograniczenie. No jest, jest to jednak tylko klin, ja to nie będę tradował na pewno. Tutaj dla mnie precyzją jest FIBO i widzimy, że potwierdzeniem dla tego poziomu, który mieliśmy z szerszego interwału, jest tutaj właśnie ten ten poziom. I to jest taka strefa jeden dwadzieścia osiem sto trzydzieści dwieście pięćdziesiąt siedem, sto trzydzieści, dwieście sześćdziesiąt dwa do sto czterdzieści dziewięć. To jest strefa podażowa dla mnie. Jak będziemy się do niej zbliżać, te dwa poziomy będą miały znaczenie. Na tych dwóch poziomach będę zagrywał pozycje krótkie. Na ten moment pierwszym oporem jest sto dwadzieścia siedem, jednak widzimy, że tutaj ta reakcja jest niewielka i prawdopodobnie jeszcze zobaczmy, co nam pokazują. <clears throat> Wolumen się pojawił popytowy, także raczej jest kierunek tutaj właśnie do tej strefy i tu będę obserwował to, co się dzieje na, na rynku, czy ten wolumen, pojawiają nam się dywergencje, czy jest to tylko i wyłącznie na czterogodzinówce widzimy, że ten popyt nam maleje. <clears throat> Także krótkoterminowo wzrosty do tego poziomu i tu będę obserwował, czy te pozycje krótkie mają sens w dłuższym terminie. Tak to widzę na, na funcie do dolara. <clears throat> Dolar do, do złotówki. Już sobie patrzymy, co tutaj jest. Ta strefa w dalszym ciągu trzy osiemdziesiąt dziewięć sto sześćdziesiąt, jak najbardziej realna. Interwał czterogodzinowy, zejdziemy na godzinówkę. Tutaj te dwa poziomy trzy dziewięćdziesiąt i trzy osiemdziesiąt dziewięć sto sześćdziesiąt. Ta strefa jest strefą podażową, w tej chwili jest oporem ze względu na to, że była dla nas wsparciem. No a to, co jest wsparciem, po wybiciu staje się poziomem, który będzie nam blokował cenę przed dalszymi wzrostami. <clears throat> Także od tej strefy reakcje podażowe w kierunku tych trzech poziomów. Najmocniejszy no trzy dziewięćdziesiąt czterysta pięćdziesiąt dziewięć i trzy osiemdziesiąt dziewięć sto sześćdziesiąt dwa. Tutaj bez zmian w stosunku do tej analizy, którą sobie robiliśmy w niedzielę. <clears throat> Te poziomy są dla, w dalszym ciągu dla mnie na celowniku. Gdybyśmy zobaczyli większe odbicie, no to pierwszy ten przystanek, bo już jesteśmy tu właśnie na tej strefie oporu, ale warto też pomierzyć sobie ten cały ruch i tu zero sześćdziesiąt jeden, zero pół, ta strefa, gdzie mamy M dwusetkę na jednogodzinówce. Jeżeli byśmy docierali do poziomu trzy dziewięćdziesiąt trzy, będę próbował łapać e, jakiegoś shorta, chociaż tu też będę patrzył, co dzieje się na wolumenie, ze względu na to, że mamy taką formację podwójnego dnia i linia wybicia jest właśnie na zero pół, także jeżeli pokonamy trzy dziewięćdziesiąt trzy sto trzydzieści jeden, jest szansa na dalsze wzrosty nawet do tej strefy tutaj trzy dziewięćdziesiąt siedem, ale to będziemy obserwować na bieżąco. <clears throat> To są poziomy wsparcia, oporu, pod zagrania scalpingowe dla mnie na dzisiaj. Czy indeksy nam będą dalej spadały? Ja myślę, że będą spadały.
Także te, te spadki, o których mówiłem w niedzielę, no tutaj to zostało zrealizowane. Widzimy wypełnienie zasięgu tej korekty, reakcję, natomiast no, te poziomy niżej tutaj osiemnaście trzysta osiemdziesiąt cztery myślę, że zostaną przetestowane i teraz no, widzimy to odbicie od tych poziomów. Ta analiza została idealnie zrealizowana, zasięg korekty zrobiony. Mamy odbicie. Jeżeli nie wyjdziemy górą nad tą strefę, no to tutaj ja będę się przyglądał temu, żeby zagrywać jeszcze ewentualne pozycje krótkie i te pozycje krótkie sobie będę próbował potwierdzać zasięgiem z tego wybicia i ono wypada w okolicach osiemnaście trzysta czterdzieści, a pierwszy poziom wsparcia teraz w tej chwili to jest ta zielona strefa pomiędzy osiemnaście sześćset pięćdziesiąt osiem a osiemnaście sześćset dwadzieścia jeden. I to jest dla mnie mocna strefa wsparcia, skąd możemy zobaczyć wyjście do tej czerwonej strefy. Także no ja raczej spodziewam się też zejścia niżej tutaj, tak, bo to ten, ten ruch to jest ta mała korekta została zrobiona. Ja spodziewam się nadbicia tej korekty i zrobienia jej zasięgu jej sto sześćdziesiąt jeden, czyli tego wydłużenia FIBO, które właśnie wypada tutaj na osiemnaście dwieście, czyli osiemnaście trzysta czterdzieści, osiemnaście dwieście. To są takie poziomy, gdzie ja będę obserwował dla siebie jakieś miejsca na wejście w longa. A obecnie gdybyśmy docierali do tych stref powyżej, tam będę zagrywał pozycje krótkie U S trzydzieści. Na U S trzydzieści no też wszystko zgodnie, zgodnie z planem. E, tutaj te strefy dalej oczekują trzydzieści osiem dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, tak jak sobie zaznaczyliśmy, tu się nic nie zmienia. Ta strefa i trzydzieści osiem pięćset osiemdziesiąt osiem jako miejsce, gdzie możemy zobaczyć większe odbicie na rynku. No, tutaj te spadki też, e, mamy korektę, która nam prowadzi ten ruch spadkowy, to jest ta mała korekta. Tutaj ona została nadbita, ale sto sześćdziesiąt jeden jest respektowane, ale jest to większa korekta, która się pojawiła. No to możemy ją przyłożyć tutaj niżej i widzimy, że to jest na ten moment respektowana korekta do tutaj tego boksa. Spodziewam się zejścia, tak jak mówiłem to na wczorajszej analizie, tu się niewiele zmieniło. Mamy ten ruch spadkowy, mamy konsolidację po ruchu spadkowym, także jest prawdopodobieństwo jeszcze jednego zejścia w dół na złocie. Złoto również zgodnie z planem, sześćdziesiąt jeden zostało nadbite, no prawie osiągnęliśmy tutaj ten poziom, natomiast czego tutaj się spodziewamy? dwa dwieście dziewięćdziesiąt siedem, dwa trzysta, tutaj ten zasięg korekty, gdyby ona nas spuściła, no to dwa dwieście sześćdziesiąt jeden.
Na ten moment ja też spodziewam się tutaj zejścia niżej i kontynuacji tego ruchu, tego ruchu do wypełnienia tej korekty zielonej. I to są poziomy, na których ja będę osobiście zagrywał pozycje długie. I teraz jeszcze byśmy mogli poszukać sobie oporów, które tutaj nam się pojawiają, <clears throat> gdzie cena może zareagować. No widzimy dwa trzy sześć jest atakowane, niemniej jednak to trzy osiem dwa raczej tutaj możemy nie dotrzeć. Ostatnie zejście, które tutaj mieliśmy, miało miejsce zero sześćdziesiąt jeden trzy osiem dwa, to jest taki pierwszy poziom, pierwszy poziom oporu, który mamy na złocie. Kolejnym poziomem jest, no najmocniejsza jest ta strefa. Jej wybicie, no to jest automatycznie wyjście górą na nowe A T H, jeżeli pokonamy tą strefę, ale na pewno tutaj z tej strefy będę próbował łapać pozycje krótkie. Także to są takie miejsca, gdzie ja będę próbował się podłączyć. dwa czterysta trzy, dwa trzysta dziewięćdziesiąt siedem jako kluczowa strefa. Jej pokonanie to jest nowe A T H, natomiast tutaj lokalne opór dwa trzysta pięćdziesiąt trzy i wypełnienie tej korekty. Ropa. Na ropie wybiliśmy strefę oporu, przetestujemy jako strefę wsparcia i kolejny target siedemdziesiąt dziewięć dziewięćset siedemdziesiąt dwa w tej chwili na ropie. To jest w tej chwili strefa prowzrostowa. Powrót do tej strefy ja będę traktował jako okazję na dołożenie do pozycji, do pozycji <clears throat> na podwzrosty w okolicy siedemdziesiąt dziewięć dziewięćset siedemdziesiąt dwa, a może nawet tutaj osiemdziesiąt dwieście, dwieście siedemdziesiąt. Natomiast gdyby ta strefa nas puściła, no jest to dość szeroka strefa, no gdyby te dwa poziomy nie wytrzymały, no to zejście, zejście wówczas niżej tutaj. I pierwsze takie lokalne miejsce, które się rzuca w oczy, to jest sześćdziesiąt jeden na tym poziomie. Niemniej jednak tutaj głowa z ramionami może, może być powrót do tej strefy, zaliczenie osiem osiem sześć i stąd reakcja popytowa. Także no, na ropie warto tu obserwować na pewno ten poziom lokalnie pod ewentualne zagranie na reakcję. Gdyby się ona tutaj nie pojawiła, no to zejście do tej zielonej strefy. Wybicie tej strefy to jest tutaj zejście w okolice siedemdziesiąt pięć osiemset piętnaście, siedemdziesiąt cztery osiemset pięćdziesiąt, gdzie mamy bardzo silne wsparcie.
Eee, jeszcze gaz ziemny prosiliście. Ja ostatnio na gazie ziemnym bardzo mało handluję, także dlatego też nie robię tych analiz. Eee, zobaczmy, co tutaj się zadziało na szerszych interwałach. Hmm. Wejdźmy na jednodniówkę, bo tutaj ładnie pociągnęliśmy do góry. No i tutaj na pewno warto zmierzyć cały ten ruch spadkowy sobie do wyznaczenia. Widzimy, dlaczego tutaj reagujemy, tak? sześćdziesiąt jeden. No, było już kilka testów tego poziomu. Jest on dla mnie takim poziomem dość ważnym, bo jeżeli go wybijemy, to następny przystanek trzysta osiemdziesiąt jeden. Ze względu na to, że wybijając jedno mierzenie wewnętrzne, idziemy w kierunku drugiego, które właśnie znajduje się tutaj. Jeszcze do tego mierzenia ja bym spróbował dodać sobie kolejny ruch, no bardzo ważny szczyt tutaj do wybicia, tak? Jeżeli zamkniemy się nad tym poziomem trzy sześć, no to wówczas będzie szansa na dalsze, na dalsze wzrosty, natomiast mierząc lokalnie, e, tutaj ta strefa około pięciu e, wygląda cztery dziewięćdziesiąt cztery, cztery sześćset trzydzieści. Tutaj mamy, zobaczmy, gdzie tutaj był szczyt. Zmierzmy od samego szczytu. O, i to mierzenie cztery siedemset pięćdziesiąt siedem wówczas na celowniku. To jest dla mnie strefa podażowa w dłuższym terminie i myślę, że tu będziemy po wybiciu tych poziomów, jest duże prawdopodobieństwo dojścia właśnie do tego miejsca. Mamy sto sześćdziesiąt jeden, trzysta osiemdziesiąt dwa, Z Z B, cena tutaj nam się odbijała, także myślę, że ten poziom będzie w przyszłości interesujący, jeżeli chodzi o pozycje krótkie. Natomiast no tutaj, jeżeli zamkniemy się nad poziomem e, dwa osiemset dwadzieścia cztery, no to target trzysta osiem, trzysta osiemdziesiąt, następny przystanek na gazie ziemnym. Natomiast w przypadku korekty, która by się mogła pojawić, no to tutaj mamy taką strefę konsolidacyjną na dwa pięć siedem sześć, zejście do zero pół i odbicie ewentualnie na pod dalsze wzrosty. Ja tutaj usunę to mierzenie może. To też usuniemy, żeby nam nie przeszkadzało. I mierząc tutaj sobie ten ruch wzrostowy, widzimy zero pół, zero sześć jeden jako wsparcia mamy. To są takie poziomy, gdzie prawdopodobnie bym wchodził w longa, o ile ich nie wybijemy. Natomiast no, to są dość mocne poziomy i, i będę się im bardzo uważnie przyglądał. Tutaj jeszcze też warto na, to jest jednodniowy interwał, przypominam. E, przejdziemy na godzinówkę.
I tutaj chciałem pokazać jeszcze jedną rzecz. Może usunę to mierzenie. Tu mamy to zero sześćdziesiąt jeden, o którym mówiliśmy. Tutaj mamy ten ruch, który się odbył, natomiast lokalne takie wsparcia na, na godzinówce, no to jeżeli tu mieliśmy nadbicie, widzimy, że sześćdziesiąt jeden tego ruchu nas trzyma. W tym jeżeli ten poziom nas utrzyma, no to idziemy do góry na te poziomy. Natomiast w przypadku kontynuacji tych spadków, <clears throat> no to miejsce na zejście mamy znacznie niżej i tutaj mierząc cały ten ruch, który jest, mamy zero pół sto sześćdziesiąt jeden <clears throat> i te poziomy też mogą zostać zaliczone w przypadku wybicia tego wsparcia, które tutaj mamy, czyli dwa pięćset czterdzieści dziewięć i dwa pięćset dwadzieścia trzy. <clears throat> Ta strefa jest dla mnie jako pierwsza, natomiast mocniejsze mierzenia znajdują się poniżej, ale to będę obserwował nad tym, co się dzieje, czy ta strefa nas utrzyma, czy nie. To wszystko na dzisiaj. Życzę udanego dnia, udanych trade'ów i do usłyszenia na kolejnej aktualizacji.